Mówisz kocham, a wciąż ranisz. Mówisz tęsknię, nie przychodzisz. Mówisz prawdę, czy też mamisz mnie słówkami i znów zwodzisz, jak niewinną, czystą duszę wodzi się na pokuszenie. Ja uwierzę, znów się wzruszę, nawet jeśli to złudzenie. Śnię o Tobie w noce głuche, o Twych oczach, Twoim śmiechu. Gdy się budzę, to znów w smutek się ubieram bez pośpiechu. Tak mi mówisz, <laughs> a ja słucham, zakochana, zapatrzona, wciąż na ostrzeżenia głucha, ufna taka i bezbronna. Jeśli to są tylko słowa, tak rzucone mimochodem, to jak bliskość z nich budować? Czy nie lepiej by się rozejść? Bo wiadomo, czyny właśnie za słowami iść powinny, gdy ich nie ma, radość gaśnie i świat się wydaje zimny.